Cześć, w tym filmie przygotuję idealne biurko dla Majsterkowicza oraz wprowadzę parę zmian na warsztacie. Film powstał we współpracy z marką FlexiSpot i to ich biurka oraz krzesła użyję, jednak jak na kanał o majsterkowaniu przystało, zaprojektuję i wydrukuję do niego kilka modyfikacji. W filmie wykorzystam to biurko z bambusowym blatem E siedem plus oraz to krzesło C siedem. Dobra, żebyśmy mieli efekt przed i po, tak wygląda moje obecne, nie powiem biurko, ale stanowisko do montażu. Można by narzekać, że plątanina kabli, że wszystko się ugina, ale to jeszcze bym przeżył. Najgorsze jest to, że nie można tutaj złapać ładnego kadru. Musiałbym kombinować jakoś tak tyłem albo jakoś tak z boku pod kątem. Gdy chcę mieć jakiś w miarę spoko kadr, muszę rozłożyć się tutaj ze swoim stołem samoróbką z O S B. Kamerę daję tutaj. No i tak mnie widzicie na odcinkach. Trzeci blat do pracy na stojąco mam schowany za frezarką, ciężko mi jest go wyciągać, dlatego dzisiaj zastąpimy te trzy meble jednym biurkiem z regulowaną wysokością. Całe biurko przychodzi w kilku kartonach. No to co, szybki montaż. Całość jest dosyć dobrze zabezpieczona i myślałem na początku, że będę bawił się z tym pół dnia, a tu się okazało, że tylko parę śrubek i poszło wszystko dosyć sprawnie. Natomiast szczególną uwagę muszę zwrócić na to, jak został zapakowany blat, bo zawsze się boję o takie rzeczy w transporcie, a tutaj jest dosyć fajnie zabezpieczony na krawędziach, dodatkowo są jeszcze narożniki plastikowe, żeby nic się nie stało z rogami i oprócz kartonu grube arkusze pianki po bokach. Ostatnim krokiem było przykręcenie stelaża do blatu. Teoretycznie powinienem robić ten montaż w dwie osoby, ale sam sobie też poradziłem. Pierwsze wrażenia po montażu, całość jest mega masywna, ma około pięćdziesiąt kilo, ale to bardzo dobrze, że producent nie oszczędzał na materiałach, przez co jest naprawdę bardzo stabilne. Całość absolutnie siedzi sztywno, nie ma tutaj żadnego skrzypienia, bujania, a ja jestem trochę na tym punkcie uczulonym, wiecie, jak grube podstawy spawałem. Zapewne to, że biurko ma cztery nogi, a nie dwie, też odgrywa tutaj dużą rolę, jeżeli chodzi o stabilność. Jest tutaj też także elektroniczna regulacja wysokości, a dwa siłowniki pod blatem są w stanie wytrzymać dwieście kilogramów, także można do blatu przykręcić monitory, dać nawet komputer stacjonarny. Nie naśladujcie mnie, ale ze mną sobie daje radę, bo ma jeszcze spory zapas. Pod blatem dosyć sprawnie upiąłem sobie wszystkie kable i w takich biurkach można mieć różne rodzaje blatów, a mój blat to prawdziwy bambus i tekstura jest naprawdę spoko. No dobra, bazę mam solidną, zaraz je będę kustomizował, ale najpierw zróbmy sobie trochę miejsca, czyli rozbierzmy ten stary blat roboczy. Blat zdemontowany, niestety jak widzicie ta ściana jest w nie najlepszej kondycji, wypadałoby ją chyba odmalować. Mam co prawda wałek na wysięgniku, ale tam u góry będziemy musieli odciąć linię taśmą malarską. Nawet nie mam tak wysokiej drabiny, ale mam głupi pomysł, nie naśladujcie mnie, ja to zrobię, przetestuję za was, żebyście wy już nie musieli. Nie no, to działa jak dosłownie jakaś platforma elektroniczna. Uh!
Z tymi ostrzeżeniami nie przesadzam, bo pomimo tego, że to jest chyba najmocniejsze biurko, jakie widziałem, dwieście kilogramów, to pamiętajcie, że obciążenie statyczne, na przykład gdy położycie ciężki komputer na nim, to jest coś innego niż obciążenie dynamiczne, gdy na przykład byśmy gwałtowne ruchy robili albo byśmy podskoczyli. Na pewno producent nie przewidział tutaj funkcji rusztowania, więc trochę robię to na własne ryzyko, ale nie zmienia to faktu, że jednak się sprawdziło. Postanowiłem także zmienić przy okazji kolor, ponieważ już na początku, gdy remontowałem studio, chciałem mieć kolorystykę tutaj dokładnie taką jak w banerze czy w awatarze na kanale, a w praktyce wyszło trochę inaczej. Przy innym rodzaju światła zaczęło to wyglądać na żółto i niebiesko. Przy tym niebieskim pomieszczeniu aparat balans bieli ustawiał mi na tryb akwariowy, tym razem już nie robi takich numerów i też oczy się tak nie męczą jak na początku, gdy tutaj przebywałem. Oczywiście zaraz po pomalowaniu zobaczycie efekt finalny, ale mam wrażenie, że teraz jest ten kącik taki dużo bardziej przytulniejszy, przyjemniejszy dla oka. A mówię kącik, ponieważ po tym jak dosyć sprawnie mi poszło odświeżenie jednej ściany, to zaraz postanowiłem zdecydować się na drugą, a także połowę trzeciej. Za tokarką, frezarką postanowiłem już zostawić studio w takim kolorze jak było, ponieważ za dużo zachodu by to wymagało. Bardzo mi zależy, żeby na wierzchu nie walały się różne przedmioty luzem, dlatego do roga damy sobie metalową szafę, obok niej będzie druga, ale jeszcze czekam aż mi przyjdzie. No i dobra, tu jest jeszcze oczywiście wszystko niedokończone, ale wstępnie to wygląda mniej więcej tak. Nie no, zobaczcie, już widzę, że tutaj naprawdę będzie piękny kadr. Musimy sobie uporządkować troszkę ten regał z tyłu. Ale dobra, malowanie zakończone, więc możemy zainstalować sobie monitor. W tym celu użyję także ramienia od FlexiSpot. Takie ramię mocuje się bezpośrednio do biurka, dzięki czemu nie marnujemy miejsca na blacie na jakieś podstawki. No i wiadomo, dodatkowo gdy będziemy zmieniali sobie wysokość, żeby pracować z trybu siedzącego na przykład w trybie stojącym, no to monitor pójdzie automatycznie razem z całym biurkiem. Dokupiłem też skrzynki, żeby mieć ładnie w kadrze, ponieważ na nie wszystkich półkach one były i na niektórych walały się rupiecie po prostu. No i dobra, to jest mój obecny laptop stacjonarny. Póki nie kupię nowego, muszę z nim wytrzymać, ale nie położę czegoś takiego paskudnego na pięknym, nowym biurku. Dlatego wydrukowałem to, czyli taki koszyk z druku trzy D, który zamocujemy sobie pod biurkiem i go całego pięknie schowamy. No dobra, plan jest taki, żeby wpakować go mniej więcej tak. I właśnie do tego posłuży ten kosz. I on się tutaj będzie trzymał na takich haczykach, które będą zahaczane o stelaż, tak żeby nic tutaj nie wiercić specjalnie. No i dobra, tutaj sobie damy laptopa, chyba do góry nogami będzie lepiej. To widzimy się za chwilę, jak przewlekę wszystkie kable. No i dobra, powiedzmy, że to mamy. Mamy tutaj listwę pod biurkiem przykręconą, do której jest wpięty monitor, laptop oraz same zasilanie biurka. Mam też zasilacz, huba, w miarę jest to wszystko pospinane, także powinno być ok.
Na biurku chciałbym uniknąć jakichkolwiek zbędnych rzeczy i plątaniny kabli, dlatego postawiłem na bezprzewodową myszkę oraz klawiaturę, która mam nadzieję przy okazji zmusi mnie do touch typingu. Bo na tym biurku będę nie tylko montował, ale gdy na przykład będziemy chcieli sobie coś pomajsterkować, tu właśnie rozłożę sobie jakąś matę, nagrywam odcinek, no to wypadałoby te akcesoria gdzieś przełożyć. No i tutaj wchodzimy z kolejną modyfikacją. Wydrukowałem sobie w trzy D takie półeczki, które przykręcę pod blatem. No i dzięki temu będę mieć dedykowane miejsce na klawiaturę oraz myszkę. Jak coś ma po prostu swoje miejsce, to bardzo łatwo jest jednym ruchem odłożyć. No i już nie martwię się, gdzie to wcisnąć, czy to nie spadnie, jak dam gdzieś na skraju. Tak samo wyciągam sobie, pyk, mogę montować. Hmm, może lepiej to wygląda nawet z tą podkładką, tak? Do wystroju chyba lepiej pasuje tak. Kolejny ważny upgrade z perspektywy twórcy to mikrofon dynamiczny. Mega zaletą jest to, że nie zbiera hałasów z zewnątrz. Niestety trzeba do niego bardzo blisko mówić i od dołu ma gniazdo, także potrzeba statyw. Wiem, że na rynku są gotowce, ale ja bardzo chciałem mieć jeden statyw i do mikrofonu, i do kamery, żeby nagrać sobie z góry. Użyłem takiej nóżki meblowej z takim wydrukowanym mocowaniem w trzy D, chociaż pewnie zmienię w przyszłości to na mocowanie stalowe. Tak wygląda mój projekt w trzy D. Jak widzicie, każde ramię jest drukowane z dwóch części. Za regulację wysokości będzie odpowiadał ten czarny uchwyt samozaciskowy, który jest na drążku. No i pozostało już wydrukować tylko wszystkie elementy, zaczynając od tego uchwytu. Oczywiście także wszystkie części ramion. Są to dosyć spore elementy, także musiałem się uzbroić w cierpliwość w trakcie drukowania. No ale chyba wszystko mamy. To będzie osłonka, żeby zacisku nie było widać. Okay, i mamy takie coś do regulowania wysokości. Normalnie sprężyna trzyma, żeby to nie spadło, ale gdy wciskamy ten przycisk, to można sobie zmieniać wysokość. Do środka tych ramion będzie szedł y, profil aluminiowy. Bałem się, że sam plastik może nie wystarczyć. No dobra, tak by to wyglądało. Oczywiście jest to nieposkręcane jeszcze, tylko sobie tak przymierzam. No to dobra, to muszę je posklejać i poskręcać. No i co, można by powiedzieć, że teoretycznie jest spoko. Niestety, tak wygląda projekt. Uwzględniłem w nim miejsce na kabel, ale nie wziąłem pod uwagę, że wtyczka jest na tyle szeroka, że nie przejdzie przez ten kanał. Dodatkowo drukowanie zacisku z plastiku było błędem, to się całe wygina. Będę musiał sobie to wyfrezować, przynajmniej ten dolny element, który mocuje to całość do biurka. Sam mechanizm blokady o dziwo działa całkiem spoko i utrzymuje to na danej wysokości. Także możemy sobie zawiesić tutaj jakąś kamerę i ona będzie nagrywać to, co robimy sobie tutaj na biurku. Z wyglądu mi się bardzo podoba, ale no design jest do poprawy delikatnej. Dobra, jednak wystarczy, że kupię tylko taką wtyczkę i wtedy przewlekę sam przewód przez to ramię. Prawie bym zapomniał, a ja mam jeszcze fotel do złożenia. Fotel także jest fajnie zabezpieczony na czas transportu i już widzę, że wszystkie jego elementy są zrobione z takiej siateczki. To będzie na pewno oddawało w ciepłe i upalne dni. No a co do montażu, tutaj nie ma żadnej specjalnej filozofii. Trzeba było włożyć kółeczka, przykręcić podłokietniki oraz dokręcić oparcie.
Pierwszy raz mam do czynienia z tego typu ergonomicznym krzesłem. Tutaj jest naprawdę mnóstwo różnych wajch, pokręteł i możliwości regulacji. Oprócz standardowej wysokości mamy tutaj obok dźwigienkę i możemy poruszać całe siedzisko przód, tył. Z tyłu jest jeszcze jedna dźwigienka, którą można regulować kąt tego siedziska. Także możemy wyregulować podłokietniki. Przejdźmy dalej. Te podparcie pod lędźwie także jest regulowane i to w dwóch stopniach swobody. Zarówno możemy odblokować i dostosować kąt pod siebie, jak i tu jest wewnętrzna dźwignia, gdzie dostosowujemy wysokość. Sam zagłówek ma nie tylko opcję regulacji wysokości, ale także kąta. No i oczywiście mogę się odblokować i elegancko odchylić do tyłu. No i dobra, tak wygląda efekt finalny. Stanowisko jest minimalistyczne, bo dokładnie takie najlepiej sprawdzi się na warsztacie, gdzie raz muszę montować, raz muszę zrobić miejsce na biurku i nagrać odcinek, ponieważ będę tutaj coś majsterkował. Innym razem muszę wyciągnąć majka i dograć sobie voice-overy do odcinka. To jest spory game changer, ponieważ gdy się kilka godzin zasiedzę montażowo tutaj, to wtedy mogę sobie zrobić klik i przechodzimy do pracy na stojąco. Wiele razy słyszałem, że warto mieszać właśnie tryb pracy stojąco-siedzącej przed komputerem. Będę mógł sobie to wreszcie przetestować. Spoko, że jest to nie tylko praktyczne, ale także funkcjonalne. Mamy wiele różnych nowych kadrów, tak jak na przykład ten, albo taki bardziej podcastowy. No i co? Ja dziękuję bardzo marce FlexiSpot. Ze sprzętu jestem naprawdę zadowolony. Jeżeli też szukacie biurka, krzesła, to wpadnijcie na ich stronę. Zbliża się teraz Black Friday i będą tam różne ciekawe promocje. Na razie, dzięki za oglądanie.